Arcykuro.
Ostatnie słowo do Marcina Najmana?
Też si. Co?
Ty kurwo jebana! Ty szmato pierdolona! Ty kurwo! Ci ja jebie, ty pedale jebany! Ty pedale jebany! Ty pedale jebany, kurwo, szmato pierdolona!
Pierwszy raz mamy sytuację, że stoi Jacek Murański, Marcin Najman siedzi.
Niech se lepiej kurwa siądzie, bo mu jak wyjebie, to kurwa już, już tej walki kurwa nie będzie. Bo cię teraz kurwa znokautuję. Rozumiesz to? Bo cię teraz kurwa znokautuję.
Panie i panowie, myślę, że w ten sposób zakończymy ostatni roast przed galą Clout. Panie i panowie, było was sto trzydzieści tysięcy na ostatnim momencie. Widzimy się w piątek na ważeniu.
Kurwa.
Ja widzę, że jeszcze są jakieś emocje, więc nie chcę wam przerywać.
Kurwo ty. Butelkarzu ty.
Ostatnie słowo, panowie, po tej sytuacji?
Ja już powiedziałem. Jedyne co czeka, to go wpierdol.
Najman, Najman! Si!
Ty kurwo, szmato pierdolona! Cię kurwo dojadę w sobotę.
<laughs>
Masz taki wpierdol kurwo, że zobacz, że się, że się nie pozbierasz kurwo.
Jeszcze tam Do rzucania, brudasie?
Nie pozbierasz się kurwa.
Brudasie?
Nie pozbierasz się szmato.
Brudasie, masz coś jeszcze do rzucania?
Nie pozbierasz się, Ale ja nie chcę rzucać, ja chcę wyjebać zęby.
to sobie porzucaj. będzie Nie tutaj.
Chodź, szmato, chodź. A co kurwo, nie tutaj? Tu ci wypierdolę.
Tu, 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 tu.
Ty kurwo jebana.
Najpierw ty incognito, a potem wielka ta kura, która zadzwoniła.
Zobaczysz. W sobotę już, w sobotę, w sobotę się twoja kariera kończy, kurwa.
Odejdźcie, bo jestem groźny Marcin Najman.
Rozumiesz to?
Jestem groźny Marcin Najman.
Pedale jebany. Rozumiesz to pedale? W sobotę się kończy twoja kariera.
Jestem groźny, jestem Marcin Najman.
Tak, Rozjebie,
jestem groźny. jestem tak największym gorylem w Częstochowie.
Jestem cesarzem.
Jestem...
I się rozpierdolę.
Jesteś fajersiarzem. Ty rura.
No
Jesteś fajersiarzem.
Na ochronce.
Najman, Najman, jesteś fajersiarzem.
Kurwa, znowu jesteś. Na ochronce znowu jesteś. To weź kurwa powiedz, żeby odeszli. To powiedz, żeby odeszli. Kurwo. No powiedz, żeby odeszli. To znowu na ochronce jesteś? Jebany pedał, kurwa. Wypierdalaj pedale.
Aż szkoda przerywać, kiedy to wszystko zaczęło się toczyć w taki sposób, panowie, aż ciężko wam przerwać.
Ty gruby, ale ci bombę wywaliło. Ty. Co tam masz?
Bombę, tobie to bombę przy łbie wywaliło, ty debilu. I od tamtego momentu jesteś debilem, kurwa, rozumiesz?
Wiesz co, chcę cię doholować do tej, do tej soboty.
Ty, kurwa, doholować.
Kurwa, więc się teraz No, tu, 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 tu.
Kurwo jebana. Ty, kurwa, dzisiaj zgaszę, kurwa, jak peta, kurwa, i już nic nie będzie. Ty szmato jebana.
Panowie, czy z rękoma z tyłu jesteście w stanie podejść do siebie?
Tak, ja mogę podejść i mu wypierdolić w zęby. Tak, mogę podejść i mu wyjebać w zęby. Bardzo chętnie to zrobię. On zwariował? O kurwa, Ja pierdolę.
jestem Najman! Jestem groźny Marcin Najman!
I leków nie wziął znowu. Ja pierdolę. Znowu.
dziewiątego marca, panie i panowie.
Dwie parówy.
Clout.
Ty kurwo jebana szmato.
Sokołowski i Najman, kurwa.
Ty pedale zajebany.
Twój kolega dzwonił. Ty, kolegę podpuściłeś, żeby zadzwonił.
Ty pedale zajebany, ty.
Twój kolega inkognito dzwonił.
Jest już po tobie, kurwo. Jest po tobie już.
Twój kolega dzwonił.
Jest po tobie.
Tak, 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 ty, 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 worku, ty.
Ty szmato jebana.
Ty jesteś śmieszny, kurwa.
Ja pierdolę. To będzie najłatwiejsza walka w moim życiu.
Jakiś ty jebany. Ty, ja miałem być, ja, ja, ja miałem być kaurem.
Taki gremlin, kurwa, no. Ty, to jest będzie najłatwiejsza.
Jestem wyższy od ciebie, debilu.
To jesteś, kurwa, wysoki taki, że ci wyjebie. No chodź, chodź, kurwo.
No to...
No, chodź. Chodź, ty jebana szmato, ty kurwo jebana.
Dwóch ochroniarzy trzyma Marcina Najmana.
Chodź, kurwa, chodź się, kurwa. Chodź, szmato. Chodź, kurwo. Chodź, kurwo jebana. Szmato pierdolona. Chodź tu. Ty kurwo jebana. Cię, kurwo, dojadę, kurwa. Jest po tobie, kurwa. Jest po tobie, szmato.
I skończyło się tak, że trzech ochroniarzy trzyma Marcina Najmana.
Ty kurwo jebana! Szmato pierdolona! Cię zajebie, ty kurwo! Cię zajebie cię, ty kurwo! Odsuń się, kurwa! Odsuń się, kurwa!
Panowie, bo tutaj...
Odsuń się, kurwo! Później, kurwo! Później.
Nie, bo teraz trzymacie Marcina.
No co ty, kurwa, robisz? Ty szmato jebana! Ty kurwo! Pierdolona! Chodź, kurwo! Chodź, szmato!
Panowie, bo...
Później, kurwa! Odsuń się.
dziewiątego marca w pay-per-view dojdzie do tej walki. Tutaj Marcin był trzymany przez trzech ochroniarzy, nie mógł nic zrobić. Jacek Murański wychodzi ze studia.
A szmata spierdala nie wychodzi.
Ale ty, Marcin, nie jesteś, więc ostatnie słowo należy do ciebie. Śmiało.
W sobotę kończymy tego parszywca i znika z przestrzeni internetu.
dziewiątego marzec, Clout M M A Łódź. Panie i panowie, to był ostatni program. Widzimy się już w piątek na ważeniu, a potem na w systemie pay-per-view albo na hali w Łodzi. Do zobaczenia. Ten pojedynek się tam odbędzie. Hej!